Odpowiadam jeszcze na jedno pytanie. Widzę, że to okienko dzisiaj się ciągnie, a ja jestem dzisiaj mega produktywna. Moi drodzy, konfiguracja jonów. Jak to zrobić? Pamiętajmy, że jony to kationy i aniony. Kationy mają znak plus, czyli to jest atom lub grupa atomów, która jest obdarzona ładunkiem elektrycznym, a aniony mają minus. Pamiętajmy, że aniony i kationy tworzą się w wyniku na przykład dysocjacji. W takim razie muszą być wiązania kowalencyjne, spolaryzowane lub jonowe. No a w krysztale jonowym, no to wiadomo, muszą być jonowe. Wtedy w węzłach sieci siedzą aniony i kationy naturalnie. W takim razie, co tu się dzieje? Pamiętajmy, że jądro jest nienaruszalne. W przypadku tylko i wyłącznie reakcji jądrowych jądro może się przekształcić w coś innego, rozbić, wyemitować cząstkę, natomiast w każdym innym przypadku jądro jest nietykalne. Czyli czym my operujemy? Operujemy elektronami ze strefy elektronowej. Jeżeli coś staje się plusowe lub minusowe, to znaczy, że coś przyjęło lub odjęło elektron. No to w takim razie zobaczmy, co tu się dzieje. Jeżeli było coś elektrycznie obojętne, no bo my wiemy, że każdy atom ma daną liczbę protonów, czyli jestem tym, ile miałbym protonów, no bo jakbym miał sześć, to, to bym był węglem, a jakbym miał siedem, to byłbym azotem, zupełnie innym pierwiastkiem. Jeżeli atom jest elektrycznie obojętny, bo jest w stanie wolnym, w takim razie będzie tyleż samo elektronów. Jeżeli pojawia się jon plusowy, to znaczy, że nadmiaru jest plusów. No ale skąd te plusy? No przecież nie ruszamy jądra i protonów. To znaczy, że zabraliśmy elektrony. Czyli to, ten plus jest poprzez zabranie, zabranie elektronów. No to analogicznie, jeżeli coś ma minus, to znaczy, że dodaliśmy elektrony. On ma nadmiar w stosunku do, do protonów, które ma w jądrze. Czyli tutaj mamy dodanie elektronów. No to w takim razie rozpiszmy jakąkolwiek konfigurację anionu i kationu. Ja to zrobię szybciutko. Oczywiście muszę patrzeć do układu okresowego. Moi drodzy, nie musimy uczyć się na pamięć. No, odczytujemy z układu, chodząc po układzie. Tego już uczyłam. Zapraszam Cię, jeżeli nie wiesz. Zatem atom magnezu, gdyby był w stanie obojętnym, czyli w stanie wolnym, dokładnie ma taką konfigurację. dwanaście elektronów i kończy trzy S dwa. Na trzeciej powłoce może być oktet, a skoro może być oktet, to znaczy, że on powinien przyjąć sześć elektronów. Ale zastanówmy się, spryciarz sobie myśli, ale jak ja bym się pozbył tych dwóch elektronów, to miałbym przecież dwa i sześć oktet na drugiej. No i dokładnie tak się dzieje. Przypominam również, że atom magnezu jest atomem o małej elektroujemności, wskutek czego jest słabiakiem. Z kimś, kto jest silny i znajduje się w tej części, no oczywiście fluor, najsilniejszy siłacz, to wtedy oczywiście mu odbiera elektrony w wyniku tworzenia na przykład wiązania jonowego. No i teraz zobaczmy, skoro pozbywa się dwóch elektronów z trzy S, to w takim razie nie będzie w ogóle orbitalu typu S i powłoki trzeciej. I teraz uwaga, no to w takim razie liczmy. On ma dwanaście protonów oraz dwa, cztery, dziesięć elektronów. No to już widzimy, że ładunek jest plus dwa. Dokładnie w ten sam sposób robi się wszystkie inne. Natomiast zobaczmy sobie anion, jakikolwiek. No na przykład anion chlorkowy siedemnaście, to zaczynamy. On jest w trzecim okresie, to jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa i trzy P pięć. Łącznie ma być siedem, ponieważ jest w siedemnastej grupie. No i teraz zobaczmy, co tu się stanie i dlaczego. O, na razie, bo on na razie nie ma minus. Co tu się stanie? Je, mamy powłokę trzecią, na niej ma siedem elektronów. W takim razie do oktetu, bo przypominam, że dublet może być tylko na pierwszej. W takim razie do oktetu brakuje mu jednego, bo ma siedem. Jeżeli przyjąłby od kogoś w wyniku wiązania jonowego lub uwspólnił z kimś w wyniku wiązania kowalencyjnego spolaryzowanego jeden elektron, to będzie miał osiem. Czyli na tutaj musi być plus jeden, no to wtedy będziemy mieć tu sześć, osiem razem, ale dwa, cztery, dziesięć, dwanaście, osiemnaście elektronów wtedy, a protonów będzie siedemnaście. W takim razie będzie miał nadmiarowy minus. I tak ustala się konfigurację jonów, czyli jon to atom lub grupa atomów, no ale wiadomo, że konfigurację ustalamy dla poszczególnych atomów. W takim razie ten, który ma minus, powstał poprzez przyjęcie elektronu, czyli nadmiar ma, a ten, który ma plus, powstał poprzez oddanie elektronu, czyli ma e, niedomiar.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, czekam na Wasze dalsze pytania. Na pytania odpowiadam właśnie w takim spontanie, nie będę obrabiać tego filmu za dużo. Zobaczycie, jaką mam ekspresję, jak uczę, trochę inaczej na tablecie, tam bardziej spokojnie. Wszystkiego dobrego, cieszę się, że jesteście ze mną.